Więc to się stało.
O, przepraszam. W przyszłym tygodniu. To... To się wydarzyło. A mimo to wiele rzeczy naprawdę mnie zaskoczyło. Rzeczy, o których nie mogłem uwierzyć, że nikt o nich nie mówi. A w tym filmie zamierzam podzielić się nimi ze wszystkimi wami. Kto wie, może nawet ci z was, którzy posiadają produkt Bamboo Lab tak jak ten, nie zauważyli tych rzeczy. Sprawdźmy to. Porozmawiajmy o fakturze. Rozpakowując X jeden Carbon nie było zbyt wielu niespodzianek. Widziałem, jak ludzie mówią o odkręcaniu śrub, a ja właściwie zauważyłem, że nawet wdrożyli opinie niektórych influencerów, takich jak Computer Numerical Control Kitchen, umieszczając czerwone naklejki, aby dokładnie zaznaczyć, gdzie trzeba je usunąć. Jakość, jak już słyszałeś chyba dziesięć milionów razy, jest najwyższej klasy. Dopasowanie i wykończenie. Spójrz, już to wszystko wiesz. Jednak jedna rzecz mnie zaskoczyła. Nie ma dołączonej płytki z fakturą. To może wydawać się śmieszne, ale nie wynikało to jasno ze strony internetowej, a ja po prostu myślałem, że dołączą jedną do paczki, biorąc pod uwagę, jak popularne stały się płytki z fakturą. Oczywiście Bamboo Labs sprzeda Ci płytkę do wysokich temperatur lub dwustronną płytkę P I za trzydzieści do trzydziestu pięciu dolarów, a oczywiście dają Ci płytkę inżynieryjną w pudełku razem z chłodzącą płytką i zapasowymi arkuszami naklejek. Więc naprawdę masz wszystko, czego potrzebujesz do drukowania praktycznie każdego materiału. Ale chyba po prostu uważałem, że to ciekawy wybór. Rozumiem. Chodzi o to, że X jeden Carbon jest naprawdę przeznaczony do materiałów inżynieryjnych. I przypuszczam, że w inżynierii chcesz gładkiej powierzchni, aby zmniejszyć tolerancję. To prawdopodobnie dlatego P jeden P jest dostarczany z teksturowaną płytą, a ten flagowy model nie. Ale osobiście zdecydowanie wolę teksturę na większości moich wydruków trzy D, a brak takiej opcji był trochę dziwny. Zdecydowanie nie sądzę, że jest to sposób na wyciągnięcie od ciebie dodatkowych trzydzieści pięć dolarów. Bamboo Lab nie wygląda na taką firmę, sądząc po rozsądnych cenach części zamiennych na ich stronie. Ale najprawdopodobniej chcieli osiągnąć pewną atrakcyjną cenę, a dodanie tej dodatkowej płytki przekroczyłoby koszty. Mimo to mogłoby być dobrym pomysłem, aby dać użytkownikom możliwość wymiany płytki inżynieryjnej na teksturyzowaną, albo przynajmniej umieścić rozwijane menu na stronie sprzedaży lub nawet w rekomendowanych produktach dodatkowych w koszyku, które pozwoli mi dodać to do mojego koszyka tak, aby było mi naprawdę jasne, że jeśli chcę płytkę teksturyzowaną, muszę ją kupić osobno. Gdybym był Bamboo Lab, mógłbym przeprowadzić test A B, sprzedając zestaw za czternaście przecinek siedemdziesiąt dziewięć dolarów z dołączoną płytką montażową. Nadal jest to tysiące dolarów tańsze niż Ultimaker. Skoro o tym mówimy, czemu nie zrobić tego za tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów? Nadal ładna, atrakcyjna liczba z dyszą o średnicy zero przecinek sześć milimetra.
Rekomendacje te mogą być dla mnie ważne, gdyż w przeciwieństwie do Stany Zjednoczone Ameryki, gdzie macie darmową wysyłkę za ponad dolar czterdzieści dziewięć tam, gdzie mieszkam, wysyłka materiałów eksploatacyjnych czy części zamiennych będzie dużo większym problemem. Więc wolę dostać wszystko, czego mogę potrzebować w jednej przesyłce. Podchodź do tej informacji z dystansem. Oprogramowanie jest głęboko zintegrowane. Po wyjęciu drukarki z pudełka i jej ustawieniu, co znowu nie było niespodzianką, przyszedł czas, aby zacząć. Oznaczało to pobranie nie tylko Bambu Slicer na mój laptop, ale także aplikacji Bambu Handy na mój iPhone. Na marginesie nadal zadziwia mnie, że zrobiliśmy tak duży krok naprzód, że mamy dedykowane dobre aplikacje na iPhone'a dla naszych drukarek, takie jak AnkerMake czy Bamboo Lab. Mam na myśli, że mój Prusa M K trzy Plus nawet nie ma Wi-Fi, nie mówiąc już o całym ekosystemie aplikacji wbudowanym bezpośrednio w niego. Ale aplikacja nikogo z Was nie zaskoczy, jeśli widzieliście inne recenzje. Tak czy inaczej. Natychmiast jednak kilka rzeczy rzeczywiście zwróciło moją uwagę, o których nie widziałem, żeby ktokolwiek inny mówił, a są to naprawdę zaskakujące rzeczy. Jak będę mówił pod koniec tego filmu, a może następnego, zobaczymy, ekosystem Bambu Labs to ogród zamknięty, do którego wrócimy szczegółowo później, ponieważ uważam, że jest to najważniejszy kompromis, jaki Bamboo Lab podjął i zdecydowanie warto go zbadać. Ale na razie wystarczy powiedzieć, że jeśli chcesz używać swojej drukarki z innym oprogramowaniem, takim jak Octoprint czy Mainsail, cóż, nie możesz. Przynajmniej nie w najbliższym czasie. Teraz Bamboo Lab rozwiązało to w przewidywalny i celowy sposób. Zbudowali własne oprogramowanie, ale robiąc to, zrobili coś naprawdę sprytnego, czego naprawdę nie spodziewałem się. Stworzyli kompleksowy pakiet all-in-one. Pozwól, że wyjaśnię. Oczywiście, widziałem w internecie, że Bambu stworzyło swój własny slicer, który jest forkiem slicera Prusa i to nie jest zaskakujące. To znaczy, wielu producentów to robi. Na przykład Creality i Sovol mają forki Cura. To jest świetne, ponieważ oznacza to, że oprogramowanie może dawać rekomendacje na podstawie samej maszyny, na przykład informując cię, jeśli próbujesz użyć niewłaściwej powierzchni budowy dla konkretnego typu materiału. Ale Bambu poszło o krok dalej i zrobiło coś, czego jeszcze nie widziałem na żadnej konsumenckiej drukarce trzy D. Zintegrowali narzędzie do zarządzania drukarką bezpośrednio z programem do cięcia modeli trzy D. W przeciwieństwie do mojego Vorona, Prusy czy innej drukarki, gdzie muszę użyć zintegrowanego programu do cięcia modeli trzy D przed wysłaniem plików i otwarciem przeglądarki, Aby uzyskać dostęp do rzeczywistego interfejsu drukarki, takiego jak Mainsail lub Octoprint, aby rzeczywiście monitorować druk, w przypadku Bambu Slicer wszystko jest zintegrowane w jednej aplikacji, a ja po prostu klikam na tę zakładkę na górze, aby sprawdzić mój wydruk lub dokonać korekt w czasie rzeczywistym. To oczywiście oznacza, że tracę cały świat wtyczek i ulepszeń. I zdecydowanie brakuje mi niektórych rzeczy, takich jak możliwość wykluczenia obiektów, czy sposób na, powiedzmy, zintegrowanie mojego aparatu cyfrowa lustrzanka jednoobiektywowa z oprogramowaniem układowym do tworzenia pokazów czasu. Ale jak już mówiłem, więcej na ten temat później. Jest krzywa alarmowa. Super. Więc to jest fork Prusa Slicera i powinienem już mniej więcej wiedzieć, jak go używać, prawda? Nieprawda. Osobiście ja byłem dość przytłoczony, kiedy po raz pierwszy otworzyłem i zanurzyłem się w Bambu Slicer, co nie oznacza, że jest to mylące per se, ale po prostu, że to nie jest ten sam stary, znajomy interfejs, który znam i kocham. Pod względem interfejsu użytkownika jest to miejsce pomiędzy Prusa Slicer a Cura, które wykorzystują zakładki zarówno na górze aplikacji, jak i w kategoriach ustawień. Wszystko to są te same rzeczy, do których jesteś przyzwyczajony, ale są po prostu trochę inaczej zorganizowane i mają inne nazwy. Zamiast warstw i obwodów, ustawienia są organizowane w kategorie jakości i wytrzymałości. Jeśli chcesz znaleźć listę obiektów, która jest na innym ekranie, a nie zawsze na pierwszym planie, dodaj instancję i ustaw liczbę instancji są scalone w klon. Nie miałem pewności, czy zmiany wprowadzone w jednej instancji zostaną przeprowadzone na pozostałych. Są miejsca, które wydawałoby się, że powinieneś kliknąć, ale które tak naprawdę nie są klikalne, skróty klawiaturowe, które nie zostały przeniesione, inteligentne nowe funkcje, których wcześniej nie widziałem oraz kilka małych sztuczek i nowych nawyków, które będziesz musiał nabyć. Wszystkie te rzeczy są oczywiście niewielkim problemem. Poradzisz sobie z tym. W rzeczywistości myślę, że wiele z nich może nawet stanowić ulepszenie w porównaniu do Prusa Slicer czy Cura. Mówię tylko, że jeśli jesteś już bardzo zaznajomiony z Prusa Slicer lub Super Slicer, tak jak ja, nie spodziewaj się, że to będzie natychmiastowe przejście dla ciebie i będzie ci potrzebny pewien czas, aby naprawdę poczuć się komfortowo z tym nowym slicerem. Wykonuję większość rzeczy za ciebie. Dobrze, super. Więc w końcu zrozumiałem slicer i byłem gotowy wydrukować mój pierwszy model. I oczywiście, będąc bardzo niecierpliwym, nie zdecydowałem się po prostu na wydrukowanie jednokolorowego benchy, nawet jeśli zajmuje to tylko szesnaście minut. Nie, nie, nie. Zdecydowałem, że wydrukuję dwukolorowe części inżynieryjne do mojego Vorona, używając notorycznie trudnego do użycia akrylonitryl butadien styren.
Natychmiast zdałem sobie sprawę z czegoś naprawdę fajnego w kombinacji X jeden Carbon. W pewnym sensie robi za ciebie wszystko. Oczywiście zauważyłem, że dużym atutem sprzedaży jest lidar, pierwsza kalibracja warstwy i poziomowanie łóżka i tak dalej, i tak dalej. I słyszałem, że na początku każdego druku samodzielnie kształtuje sygnał wejściowy i kompensuje częstotliwość rezonansu. Ale ponieważ było to moje pierwsze doświadczenie z jakimkolwiek urządzeniem wielomateriałowym, nie brałem pod uwagę, ile innych rzeczy będzie ono mogło dla mnie zrobić. Oto przykład. Wszyscy wiemy, że ładowanie i rozładowywanie filamentu to monotonne, drobne zadania związane z drukiem trzy D. Nawet z tak zwanym automatycznym ładowaniem filamentu w drukarkach takich jak M K trzy S plus, nadal musisz fizycznie wyciągnąć i włożyć filament, przyciąć końcówki, aby były ostre, kliknąć kilka pokręteł, rozgrzać drukarkę, powiedzieć, czy zmiana była udana, jada, jada, jada. I nigdy nie zdawałem sobie sprawy, jak żmudny i niewłaściwie automatyczny jest ten proces, dopóki nie użyłem X jeden Carbon Combo. Oczywiście musisz włożyć filament do małego otworu w A M S.
Ale po tym robi już wszystko samodzielnie.
Rozgrzewa się na podstawie dowolnego filamentu wykrytego lub zarejestrowanego w aplikacji. Przecina filament, oczyszcza filament, czyści dyszę, rozładowuje. Wszystko, co musisz zrobić, to wybrać, który filament chcesz na tę część lub na którą część wydruku, a on zrobi resztę. Oznacza to, że nawet jeśli nie zależy Ci na drukowaniu z wielu materiałów lub jeśli, jak zobaczysz za kilka minut, nie jesteś wielkim fanem marnowania tak dużej ilości plastiku, możesz po prostu załadować swoje cztery najczęściej używane filamenty i pozwolić drukarce zrobić całe to irytujące nagrzewanie, rozładowywanie, cięcie, ładowanie, czyszczenie i tak dalej i tak dalej. Więc możesz po prostu rozsiąść się na kanapie z pilotem i dresami i czekać, aż twój wydruk zostanie zakończony. To jest świetne nie tylko dla leniwych wśród nas, ale także oznacza to, że nie będę miał tyle małych nitek filamentu rozrzuconych po moim biurze, kiedy tam wrócę. Dużo sika. To nie jest zaskoczeniem, więc nie będę się nad tym zbytnio rozwodził, ponieważ w pierwszym filmie, który kiedykolwiek zobaczyłem na temat X jeden Carbon, Joel, znany jako trzy D drukujący nerd, zapadająco opisał to zachowanie jako wyrzucanie filamentu z tyłu podczas czyszczenia przy zmianach kolorów, więc wiedziałem, czego się spodziewać. Tego, czego nie spodziewałem się, to jak dużo tego wyrzucania ten sprzęt będzie robił. Mam na myśli oba znaczenia tego słowa. Po pierwsze, nie zdawałem sobie sprawy, jak często trzeba zmieniać dyszę dla prostego, wielokolorowego wydruku, ale także ile filamentu domyślnie usuwa przy każdej zmianie filamentu. Jest naprawdę ostrożny, aby uniknąć przemieszczania się kolorów, jak można zobaczyć na tych próbkach czyszczenia, które wyraźnie pokazują, ile filamentu nadal jest usuwane długo po tym, jak kolor już się zmienił. I to zanim zastosowano blokadę czyszczenia, zwracam uwagę.
To nieuchronnie oznacza, że wiele filamentu jest marnowanych, nawet jeśli polecisz slicerowi, aby wyczyścił do wypełnienia. To jest oczywiście coś, co możesz skonfigurować w slicerze, jeśli wiesz, gdzie szukać. Obawiam się jednak, że wiele osób nie będzie się tym przejmować. Sądząc po ich stronie internetowej, Bambu wydaje się być firmą przyjazną dla środowiska. Jedną z moich rekomendacji dla nich jest dodanie odrobinę inteligencji do oprogramowania lub doświadczenia użytkownika, nawet jeśli jest to opcjonalne do konfiguracji tego rodzaju rzeczy, mogliby na przykład zaoferować automatyczne zmienianie ilości oczyszczonego materiału, jeśli określę dwie bardzo różne kolory w menu A M S, takie jak czarny i biały, w przeciwieństwie do tylko czarnego i szarego, albo mogliby pozwolić mi na włączenie menu wyskakującego na ekranie po pierwszej zmianie filamentu, pytając mnie o podniesienie i ocenę oczyszczonego filamentu i kalibrację na więcej lub mniej oczyszczenia. Oczywiście może to wydawać się drobnostką, a nawet niepotrzebnym utrapieniem. I tak, prawdopodobnie zaoszczędzi to tylko kilka groszy przy każdym druku. Ale przy ilości drukarek, które Bamboo Lab planuje sprzedać oraz liczbie zmian materiałów, które przeciętny użytkownik będzie musiał przeprowadzić przy każdym druku, ta mała funkcja może w długim okresie zaoszczędzić miliony milimetrów filamentu każdego roku. I wiem, że matka natura na pewno by to doceniła. Nie szkodzi to drzewom. Mówiąc o matce naturze, podczas gdy ładowamy ten filament do tego fikuśnego A M S, jest jedna rzecz, którą na pewno musisz wiedzieć, szczególnie jeśli, tak jak ja, uwielbiasz te tekturowe szpule od Polymaker lub Overture. I jest to. A M S nie jest kompatybilny z tekturowymi szpulami. Po prostu nie działają tam. Kropka. Nie będą się odpowiednio kręcić. Teraz to jest trochę kłopotliwe, ponieważ nie jest tak wygodnie ani przyjemnie nawijać swoją nitkę na rolki, które Bamboo Lab dostarcza w pudełku. I wyobrażam sobie, że większość osób jeszcze nie kupuje szpul z napełnieniem, chociaż byłoby to naprawdę miłe do zobaczenia. Na szczęście społeczność drukowania trzy D znowu przyszła na ratunek i możesz po prostu wydrukować małe szyny, które idą prosto na twoje kartonowe szpule, aby to naprawić. Więc nie ma się czym martwić. W dłuższej perspektywie mam nadzieję, że więcej producentów będzie oferować uzupełnialne szpule jak Bamboo Lab. Hej, tutaj montażysta Jonathan. Więc chciałbym tylko wspomnieć wszystkim, że zdaję sobie sprawę, że od czasu wydania tego filmu Bamboo Lab już naprawiło niektóre z rzeczy, na które zwróciłem uwagę. Nawet inni twórcy treści, tacy jak Narrow trzy D P, zwrócili uwagę na inne problemy, które dosłownie już zostały naprawione przez Bambu. Więc chapeau bas dla nich. To niesamowite, jak szybko naprawiają problemy, dosłownie szybciej niż twórcy treści tacy jak ja mogą je poruszyć, co jest po prostu dowodem na to, że kiedy mówią, że rozdają te maszyny, bo chcą uzyskać opinię, naprawdę to myślą. Więc brawo dla was, chłopaki z Bamboo Lab. Ale jest jedna kwestia, której nie sądzę, że będą w stanie naprawić, a jest to ta.
W rzeczywistości zajęło mi ponad półtorej godziny, aby ustawić tę ramkę i całe to oświetlenie. A nawet nie skończyłem nagrywania, ponieważ muszę zrobić inne ujęcia kamerą. Oznacza to, że to półtorej godziny, której nie spędzam na tworzeniu treści dla każdego z Was. Moim marzeniem jest mieć studio w pobliżu mojego domu, w jakimś podziemnym piwnicy, gdzie mogę mieć na stałe ustawione moje światła, mieć na stałe ustawiony mój sprzęt, także wszystko, co muszę zrobić, gdy poprosicie o film, to nacisnąć przycisk nagrywania. Jeśli chcesz mi pomóc to zrealizować, możesz sprawdzić mój Patreon, który jest podlinkowany w opisie poniżej i daje wiele naprawdę fajnych, ekskluzywnych korzyści, takich jak podgląd przyszłych filmów, możliwość oglądania moich filmów bez reklam, zniżki od czołowych producentów, aha, i mnóstwo materiałów zza kulis. Dzięki za oglądanie. Pamiętaj o subskrypcji z powiadomieniami, żeby nie przegapić kolejnego filmu z moimi wnioskami. Do tego czasu miłego drukowania trzy D. Dzięki za oglądanie.